Tak jakoś wyszło, że dowiedziałem się o ukraińskim planie z odwrócenia proporcji liczbowych tu w Polsce, żeby to ich było więcej, nas mniej. Plan ten wyszedł z tajnych projektów na Ukrainie, gdzie ultranacjonaliści rozbrygali się, walczyli o władzę na Ukrainie. Oni im powiedzieli: u nas nie, ale jedźcie sobie do Lachów i co tam im wydrzecie, ile ziemi, to będzie wasze. Na razie się tam nie będziemy wam wtrącać przez kilka lat, nie wiem, czy 5 czy 10, co tam było. Miałem swego rodzaju wizję, nie będę ukrywał. Ale tak jakoś wyszło, no, opisywałem to na swojej stronie ukrytesprawy.org, te moje wizje. Krótko, do rzeczy. Jak wiecie, na całym świecie znajdują się w domach produkty chińskie. Bardzo trudno jest znaleźć dom, chociaż słyszałem chyba o tym, że bardzo trudno jest mieć dom, w którym nie byłoby nic chińskiego, nic wytworzonego z Chin. W Chinach. Produkty chińskie są na całym świecie. Więc po co Chińczycy budują drogę szybkiego ruchu do Europy, skoro turystycznie i tak przylatują samolotami? Najtańszy jest transport morski, potem kolejowy. Po co budują drogę? Co może się poruszać drogą? Po co Chińczycy budują drogę do Europy? Jak myślicie? Bo ja przemyślałem to już dawno. Znudziło mi się bycie fabryką świata. Mają teraz nową koncepcję i pomysł, jak ją zrealizować. Więc, czy w tym kontekście, dla was, dla tych, którzy przeczytali za moje wizje pewnej wersji rzeczywistości, czy po wyrezaniu lachów, tak jak mówią między sobą Ukraińcy w zakładach pracy, w mieszkaniach, w dobie obecnej, kiedy Ukraińcy staną się jedynym narodem świata, ci właśnie, którzy przebywali w Polsce, którzy brali udział w tym powstaniu, w tym przewrocie, w tej jednej wersji rzeczywistości, nie że w tym naszym czasie, bo się trochę źle wyraziłem, ale dobra, gdyby się stali. I wtedy żaden kraj świata ich nie przyjmuje już jako uchodźców, po tym, co stało się w Polsce, po tym, co zrobili Polakom, którzy ich przyjęli. I wtedy, patrzcie, Chińczycy wjeżdżają do Europy. No to co to jest? To jest lotniskowiec za darmo. 500 na 700 kilometrów. O tych ludzi nikt się nie upomni. O tych, którzy okazali się mordercami swoich dobroczyńców, tych, którzy udzielili im schronienia. Więc zobaczcie, jaki to jest beznadziejny w ogóle koniec. Niemcy najpierw mają zamiar, jeśli dojdzie do tego przewrotu, jeśli uda się wydrzeć połacie ziemi, otrąbić przed całym światem, jako po prostu narobić złej opinii na całym świecie, zapewnić, że <clears throat> wymusić embargo, że żaden kraj nie będzie handlował z tym terytorium, a wtedy sami będą jedynym pracodawcą i stawki w początkowym okresie jeszcze niższe niż na Ukrainie, a Ukraińcy i tak pracują, no bo skądś muszą wziąć, a nic nie ma, lachy wyrezane, przemysł bez Niemców nie pociągnie, bo nikt nie handluje, kraje zerwały współpracę, bo właśnie załatwiły to niemieckie media w Europie. No tak jest w tej wizji.
Więc komu za to podziękować do meritum? Za to wszystko, za taki scenariusz. Szefom ukraińskiej mafii, z tajnych projektów, tym młodym kafarkom, bo to oni dla siebie to zrobili. Kiedy oni porwali i zastraszyli premiera, kiedy oni gromadzili składy broni i żywności w polskich miasteczkach, znaczy broni pod miasteczkami, to oni nie myśleli o Ukrainie, którą w efekcie, kiedy to wszystko się wydało, kiedy ja to ujawniłem, w efekcie pozbawili Ukrainę największego sojusznika, najważniejszego w czasie, gdy prowadzi wojnę z największym państwem świata. Zobaczcie, jaki gnój, co oni wam zrobili. Waszej ojczyźnie. Oni to zrobili dla siebie, bo chcieli mieć lepszą pozycję, więcej sukcesów, więcej, żeby za nimi przemawiało w walce o władzę nad ukraińskim narodem i państwem. Oni chcieli dostać ordery, być pochwaleni. I za to, i w to was wpakowali. A to wam chciałem powiedzieć. Ja, Tomek Jasnowiec, który tyle zrobiłem dla Ukrainy, nosiłem wodę przed laty, jeszcze w innej pracy, tyle ukraińskich pań, nosiłem im wodę, takie były wdzięczne. Dzisiaj widzę ich wdzięczność w sklepach, widzę, jak się na nas patrzą, z taką pogardą, że mają więcej niż my, że ich jest tak dużo, że my już się boimy, bo w oczach innych Polaków widziałem też już strach, że ich jest tak dużo. Gdzie był kontrwywiad? Ciągle robili przekręty? Gdzie było wojsko? Ciągle handlowali klonami? Kochani, kończę, kończę. Żeby mama nie zaczęła pukać w drzwi. Długo, jakże długo, wiele lat. Frasowałem się nad pytaniem, jak powinien się nazywać ten kraj, gdyby zjednoczyli się ci Słowianie, będący niegdyś jednym ludem, Polacy, Białorusini, zachodnia Ukraina, trochę tam wiadomo Słowacja czy Czesi, wiadomo, że góry nas oddzielają, ale języki są bardzo podobne. Twarze ludzkie też, gdyby chcieli, też mogliby do nas przyjść, jeśli nie chcą sami czekać na Chińczyków. Ale nazwa, nazwa, tak? Bo kraj musi mieć nazwę. Latami! Jako ktoś odpowiedzialny, jako ktoś, kto naprawdę zna się na słowach, umie je zestawiać, umie je lepić słowa, umie je do siebie dokładać, jak takie kamienne bloki w tej południowoamerykańskiej świątyni Puma Punku. Republika Słowian, tak się powinien nazywać ten kraj. Taka nazwa by przeszła, byłaby do zaakceptowania dla właśnie tych ludów. Republika Słowian. Tak sobie chodzę, myślę, tu coś piszę, wspominałem pewną sytuację. I sobie myślę tak, wspomniałem tą sytuację, jak ktoś mi pomógł, się w porządku zachował i potem myślę tak, jak mam nie lubić osób narodowości ukraińskiej, bo to mi czasami zarzucają, czemu Tomek, ty tak ich lubisz?
No właśnie, ja ich lubię, tylko po prostu nie chcę, żeby nas zarezali. I ciężko mi, kiedy ja żyję w biedzie, a widzę, oni się śmieją i chodzą zadowoleni, więcej mają w sklepach i wszędzie oni są. Bo tak w ogóle to ich lubię, tylko przeszkadzają mi pewne rzeczy. To, że mają plan nas zarezać, wyrżnąć. To, że mają więcej w sklepach, że żyją na wyższym, że ich stopa życiowa jest wyższa niż Polaków w Polsce. To mi przeszkadza, a prywatnie lubię nawet bardzo i znaczy oczywiście nie generalizując, nie? Ale no i to właśnie tak jest, nie? Daleko, daleko mi do nienawiści. Przeciętny Ukrainiec bardziej nienawidzi drugiego Ukraińca przeciętnego niż ja. Bo ja w ogóle ich nie nienawidzę. Tylko po prostu powtarzam, nie chcę, żeby nas zarezali i nie chcę, żeby polskie staruszki, żeby Polacy całe życie pracowali, Polacy, Polki, całe życie odprowadzali te stawki na emeryturę, na ubezpieczenia zdrowotne, a dzisiaj nie mogą się dopchać do lekarza. Dzisiaj za rentę kupują puszki dla psów, co sam... No mam takie informacje i sam też coś widziałem, że osoby starsze kupują, udają, że niby dla kota coś, albo biorą kota ze schroniska po to, żeby dla niego kupować żarcie i przy okazji też mieć to mięso z tych konserw, żeby się tam nie zorientowali, nie zaczęli gadać. A całe życie odkładali na te stawki i to... I z tych stawek, z tego ZUS-u teraz miliony Ukraińców korzystają, matki zadowolone chodzą, spacerują po miastach, całe rodziny spacerują i w Poznaniu, i w Środzie to widziałem, z tego co, a tamci co na to łożyli przez te kilkadziesiąt lat nie mogą się dopchać do lekarza, padają, nie dojadają, a miliony wypoczętych, zdrowych ukraińskich osób płci i wieku obojga sobie z tego żyją i mają wszelkie świadczenia. To mi przeszkadza. To nie jest nienawiść, tylko rozsądek i po prostu no, zdrowe myślenie.